Jest wtorek, dziewiątego lutego, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda. Zaczynamy wieczór z grami Lotto. Każdy miesiąc przynosi wiele wygranych w grach Lotto. Nie jest już zaskoczeniem, że najwięcej pada ich w Mini Lotto. W lutym padło już trzynaście głównych wygranych, dwie z nich wyniosły ponad sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, a wygrane padły w Wałbrzychu i Wełku. Oczywiście wygranych padło znacznie więcej. Na przykład w tym miesiącu w Ekstra Premii w Markach jeden z naszych graczy zdobył sto tysięcy złotych. Warto też wspomnieć o Multi Multi. Wczoraj w Warszawie szczęśliwy gracz trafił dziesięć z dziesięciu liczb i zdobył dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. trzy, dziewiętnaście, czterdzieści pięć, cztery, siedem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć, osiemnaście, pięć, dwadzieścia siedem, siedemdziesiąt sześć, sześć, dwadzieścia cztery. Liczba dwadzieścia cztery jest plusem. W Mini Lotto codziennie można wygrać nawet czterysta tysięcy złotych, bo ta gra to duże wygrane, za to mała cena. Jeden zakład kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy. Zapraszam na losowanie Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby: trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, szesnaście, jedenaście. Grając w kaskadę otrzymuje się los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami dwunastu liczb, a do wygrania jest nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby: dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, osiem, siedemnaście, dwadzieścia dwa, jedenaście, szesnaście, cztery, dwadzieścia, siedem, trzynaście, dziesięć. W super szansie główna wygrana to dwa miliony złotych. Aby dać sobie szansę na takie pieniądze, należy aktywować numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko dwa złote. Oto wylosowane cyfry. dziewięć, dziewięć, siedem, sześć, siedem, cztery, pięć. Gratuluję wygranych. A w Ekstra Pensji do zdobycia jest comiesięczna wypłata na najbliższe dwie dekady. To może być nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Powodzenia! W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dziewięć, osiem. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest liczba trzy. Jak już wspomniałam, w Ekstra Premii można wygrać sto tysięcy złotych wypłacane od ręki. Aby zagrać, aby zagrać do zakładu Ekstra Pensji, dodać, należy dopłacić złotówkę. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia trzy, jedenaście, siedemnaście, osiem, siedem. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest liczba trzy. Pora na losowanie szóstki w Lotto. Dziś trafienie tych sześciu liczb może dać ponad siedem milionów pięćset tysięcy złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto mogą Państwo wygrać okrągły milion złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za kolejnych Lotto milionerów. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, siedemnaście, czterdzieści dwa. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus. dwa, jedenaście, osiem, szesnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia.
Na koniec pragnę przypomnieć, że w tym roku Totalizator Sportowy obchodzi sześćdziesięciopięciolecie działalności. Ambasadorem jubileuszu został wybitny piłkarz Robert Lewandowski. Dziękujemy, że od tylu lat wspólnie z nami przeżywają Państwo wielkie chwile. Na dziś to wszystko. Wyniki losowań sprawdzą Państwo na stronie lotto kropka p l. A kolejna szansa na duże wygrane już jutro. Losowania poprowadzi dla Państwa Mateusz Kaczmarek. Dobranoc.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych.